Eluwa, ja, czyli Assassinek, postanowiłem, że zagram sobie z moim kolegą w Bedwarsy po niemiecku. Weźcie z dużym dystansem ten filmik, rozsiądźcie się wygodnie, a ja was zapraszam do oglądania.
Guten Tag, my friend.
Ah, hallo kleine Kinder. Assassines gesagt, schwule Eier, oder? <laughs> A ty wiesz w ogóle, co ja powiedziałem?
<laughs>
<laughs> Witam młode dzieci, Assassinek się...
Widzowie, dzisiaj będziemy granen w Bedwarsen wrazem z moim kolegem.
Szybciej. Ja? Ich bin große Schwule.
Dobra. Gra wystartowanen, zbieranen itemen.
Dawaj. Ja, wir spielen da Minecraft spielen, Scheiße. Żel...
Obudowuję łóżkę i buduję się na diamenten.
Nie. Soll ich nicht verstehen, zu dauern. Perfekt Deutsch. Dawaj, dawaj. I co ja mam? Co? Mam piętnaście żelaza ogólnie.
Dawanen za mną, dawanen za mną, chodź.
Ja mam kamen, kamen.
Chodźen.
A to czekaj, nen, nen. Ja muszę kupić nen, nen, wenna, wena.
Ja bi, binen, binen gościen. O, dobinen mnie.
Binen? On, ten moment. I kill him. I, I kill him. Schlechte team.
<laughs> Nie no, leć tam. Zniszczysz im wyro raczej.
Nie, nie zniszczę. <laughs> Scheiße.
Sorry mordki, że przerywam, natomiast chciałem wam powiedzieć, że na stronie eneba kropka com występuje bardzo duża ilość promocji, także polecam wam bardzo serdecznie, korzystajcie z promocji, z wyprzedaży, ponieważ za taniochę możecie wyrwać grę, na przykład Battlefield jeden za złoty czterdzieści dwa, Battlefield pięć, także bardzo serdecznie polecam, możecie sobie również kupić tanio Minecrafta. Jeżeli chcecie Minecrafta z legalnego źródła, no to polecam bardzo serdecznie, na przykład za siedemdziesiąt siedem złotych. Przypomnę tylko, że z moim kodem Assassinek otrzymujecie zniżeczkę i tutaj w tym przypadku jest na przykład zniżka dwa trzydzieści. Także bardzo serdecznie was zapraszam do skorzystania z tej stronki. Ja nie przedłużam, widzimy się w odcinku.
Ej, bo ja nie mam żadnego n, tego n, n.
O, on idenen do nanen.
Idę n, a to pilnuj ten, ten, łóżkiem.
Zlecianen. Jeden zlecianen, drugen tuten.
Sehr gut, sehr gut. Ich komme.
O, on screenen chcieć.
Pa, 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 pa. Panen, panen. Scheißegal.
Jagonen, jagonen uh, and killen gościen.
Guck mal.
A i niszczen uh, łóżko inen.
<laughs> Ja, ja, sehr gut. Ich ficke deine Mutter, scheißegal.
A i zabijen go.
Very gut, sehr gut, sehr gut, scheißegal.
E, gościen bynen nad namen.
Ja, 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 ja. Ich mache Schmetterling, das ist Butterfly.
Ich budenen tu przeciwniken.
Przeciwnikiem Enemy. Eminem, E, o kurde, Roz, rozkminiłem Eminema.
A i killen.
Patrz, Eminem grał w Minecrafta na Bedwarsach i Eminem, Enemy, e, Eminem, N, N, M, <laughs> E, M, nie, wiesz, o co chodzi.
No wiem.
Muszę ci opowiedzieć coś. Dzisiaj zahaczyła mnie S K na rynku, podchodzę i wiesz, S K pyta się, co słuchasz, co nie? No a ja, a ja pyta, podchodzi do mnie, pyta, co słuchasz?
No.
A ja mówię, że tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty, dwunastego kwietnia, przemówienie.
Ogólnie niszczen in łóżken.
Okej, ja jestem na środken i totalnen, nie wiem, nen.
Nie, nie, nie!
Ja próbuję ten taki shift i prawy, shift prawy, shift prawy i mi wyskakuje.
Ale to spokojnie, ja cię nauczę, tylko chodź za mną.
Dobra.
Komen, komen zu mia.
Komcu. O.
Kom zu mia. Widzowie z góry przepraszam za patologię w tym odcinku.
Nie ma żadnej patologii.
Tu zwei Opponenten.
Którego? Zwei Opponenten.
One Lagen.
Ja. Oż.
Tego bi... Ej! Ej, on jest jakiś...
Bije! Nie! On mi robi torpeden z dupem. I, I zaraz on mnie zabije.
Ja już tam idę.
Dobra, kamienny miecz. Kupiłem sobie kamienny miecz i tu zbroja, kolczatka, ale to czterdzieści żelaza, to jest dużo.
Przecież złotą kup, żelazną se kup przecież, dałem ci wtedy złoto. dwanaście złota.
No ale, no ale kupiłem dwanaście złota, to jest stała żelazna zbroja?
Tak.
A.
A i zabijanen gościen.
Ja zjeb... Ja zjeba się w czarnono otchłanien.
I budu budunen and uh, T N T boom boomen.
Okej.
I killen gościen.
Okay. I w, u zielonych się bijesz? N? Sienem?
Czekaj!
Robisz ich? Ale jesteś mocna.
Nie no, to jest jakiś dramat! Chodź tam na, na nich we dwójkę.
Nie no, zabili mnie.
Aha.
Już czekaj, już się odrodzę. Jestem.
Ja mijam tego gościa ze środka i lecę do nich niszczyć im wyrok.
Ale na, na pełnej lecisz, tak?
Tak.
Dobra.
Jeden idzie do nas, także uważaj.
Dobra, patrzę, patrzę, ja to...
Ten diamentowy.
Dobra, ja to haltuję. Ich halte mein Bass, scheißegal.
Dobra, nie mają wyra. S, S.
Zajebiście. S. S.
S N, S N.
S N. Ej, nie można wyżej. Nie, mo nie można wyżej.
Killen, killen him. Nie, nie mów tak.
A.
A, killen him.
A. I can't him, kurczę.
S N, S N. Das Mappen, das Mappen guten, guten, sehr guten.
A. Ja. Der gut mapa. Wiesz, żeby komputer ci lepiej działał, to musisz go pogłaskać.
A, dobra.
Pogłask go. Pogłask go.
Już.
Pogłaskałeś go?
Pogłaskanen.
Dobra, a żeby ci jeszcze lepiej działał, to ja muszę do ciebie przyjechać, musisz mnie też pogłaskać tam, gdzie nie trzeba.
Taka sytuacja, nie?
Obudowen łóżken, iś budonen do gościen i iś spaden.
Okej.
Das is go, going, go, going.
Go. A, to nie ty. Dobra, myślałem, że ty...
No, o, obu, ich obuden łóżken.
<laughs> ja myślałem, ja myślałem, że to ty się... Ja myślałem, że to ty się spier... I... O, patrz, patrz, pa. Gdzie? Pa. Jak robię...
Ich gehe to you.
Ich gehe.
Nice.
Nice, ale jestem mocna.
Come, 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 come to me.
Ja, ich komme.
Kill him.
A, no i... Ja nie понимаю, блядь.
W ogóle, co ten gościen odwalen?
Odwalen?
I don't know when.
You don't know when. Bringt mir schwer. Biegłem i otworzyłem ekwipunek.
W porządku.
<laughs> I co tam u ciebie? Ale to ty dzwonisz. <laughs> Ale ty jesteś mocna, patrz.
Aj, nein!
Jaść! Bo!
Aj, to bij go!
Zabiłem!
Nicen!
Pa, Godbridge'a jakieś tu Counter Strike, liczy się skills, Counter Striken! I have półtora serca. Ich habe ein... Nie, jak było serce po niemiecku? Po niemiecku sercen, herten. No i ogólnie powiem ci, że ja się zgubiłem. Ja nie wiem, gdzie ty jesteś, nie wiem, gdzie mam iść. Po lewo trochę.
I killen to Geisen.
Mam cztery diamenten.
Y, Kupen Scheiße. Y, Sharpen. No nie, no zabił mnie.
A, ale ja nie wiem gdzie. Cztery.
Chmielu, ty cwe.
Cztery. No i gdzie za...
Daj, nie tu, bo to jest sklep. Tu masz ulepszenia.
Masz. No to przecież wiedziałem o tym.
Via ha haben y, Sharpen.
Sharpen, Serkut. Ah, Daddy. Papa, bitte schnell.
<laughs>
<laughs> Wo bist du, mein Freunde?
Aj, aj, nein, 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 nein.
Nein?
Aj, nein, nein.
Ej, on mi pokazuje sojusz, a ja mu nie pokazuję sojusza. Ej, tu kilof trzeba kupić.
<laughs> No może, bo gościu się screena.
Ej, no.
Ale nie, tutaj nie, tam jest ich łóżko, tam.
Gościu.
Ej, gonen mnie.
Ja, ich komme, a, maybe not.
O nie, no zabiłem go, ale spadłem.
A ja też.
<laughs>
<laughs> Ja też, no gdzie to złoto?
To trzeba zrobić bezpieczne. Z T N T N.
Bezpieczne. Kup. Ej, on ma żelazny. Ja...
Żelazny kubrak?
Nie no.
Żelazny kubraken?
Żel żelaznen spodenken and Schuhen. No ja nie wiem, co ja mam z nim zrobić. Co? Kup kilofa. Fa, fa. Mydełko fa, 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 fa. Czekaj, rozkurczę bladziam. Patrz, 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 patrz. Ja rozjebem.
On chce screenen! Ja nie danen screenen na rękę.
Dobra.
On, ja już go za zabiłem, ale to łóżko już było rozwalone, wiesz?
Nieprawda.
Biały został z łóżkiem i trzeba mu ten łóżken zniszken.
Ja zniszczyłem. No idziecie, biały, biały, tak?
Weiß! Das ist weiß!
Zabinen! Nie, żelaznen. Zabinen. Dawaj, dawaj, dawaj. Patrz, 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 patrz.
To jest różowych.
A. Przecież wiem.
<laughs>
<laughs> Ja początkującen.
O, he odbinen y, fireballen!
O, a ja ich habe äh, drei... Äh, uh.
Kommen! Kommen zu mir! O, I killen him!
Ja, moment.
We...
O.
Winnen! Wygranen!
E, boosted, boosted, du, du bist boosted. Patrz, mogę latać? <gasps> Mogę latać, ty, na rękach mogłem to sprawdzić.
<laughs> Nie!
<laughs> Co?
Sąsiaden wiercinen!
Scheiße.
Zaraz mu nakopen w dupen. Das mapen uh, uh, again uh, zerguten.
Again, and again, again, yeah.
Againen zerguten. Um, idzienen w tamten mańken.
Tamten manken, okej. Okay. Powiedziałeś?
God Bridge. <laughs> Dobra.
<laughs> Ty obuduję łóżken.
Okej, ja obu...
Ich budunen to Weiss!
Ja, ja.
If you obudonen uh, łóżken, you going to Mia! Uh, he going to you... Uh,
Eee, Zabinen! Dwuchen.
Kozacken, ko komen.
Ja, ich bin procent.
A, no nie no!
Drugiego zabinen. I fioleten lecen do menen. <laughs> Zabinen kolejnen. Ale jestem procent.
You hardcoren.
Yes! Papa! Dobra.
Komen zu Mia.
Ja ich kaufe. Y, nie wiem, jak jest wełna. Wełnen!
Wait for me. E, a czemu ty poszedłeś drugą do nas? Jakby ja jestem przy różowych prawie.
A, okej.
Tylko ja diaksa jeszcze zbieram, nie? O, they running to me, uh, I uciec ucieczken.
Okay. Ja. Ja, coming to you.
I e, kup, kupenen nam sharpen.
Guck mal, guck mal. Ah, bin Assassinek. Spierd... się.
<laughs> Uuu, ich haben äh, groß äh, złoten.
A ja. O, sehr gut, okay. Ich kaufe, äh, wo bist du? Okay, weiter mal zu mir.
<laughs>
Ah, danke schön, Papa.
Ich niszchen łóżken.
Oh, sehr gut, sehr gut.
I killen.
You killen?
Ja, ja, da da.
Ja, ja, oh, perfekt, perfekt.
Kupen sobie żelazen e, klaten, e, I mean e, chain klaten, e, I dropen you.
Äh, ah, God Bridgen, ja, ja, no.
To nie jest God, Godbridge, to nawet nie jest on.
To jest on. E, behind you, behind you, bro.
Wait, wait!
Ah. O.
Ezen, Ezen. Kommen, kommen zu mir.
Ja, ja, God Bridgen, God Bridgen.
O, one moren! No nie no.
No nie! Prawie, prawie, prawinen.
O, gru, Grunen.
Was? Was du sprichst du mir? Was magst du haben?
Grun to jest zielony, nie?
Jak?
Grun to jest zielony.
Green.
Nie green po, nie, po angielsku, tylko po niemiecku.
Green.
Grün.
A to to, przestań. I schlechte sein. Owszem. Ja zabinę.
O, spadnen, a ich block trapen.
Moment. A, zabinen. Oni kupili sobie z wełny, zrobili. Z glinen. Ustawię sobie Minecrafta po niemiecku i będę napierdzielał. Ja go zabinen kolejnym razem. Ich habe ein Herz. Odpaliłem turbo.
Ah. Ah. To. Ej, a gdzie jest ten jabłko?
I ucie ucieczkę.
Se... Okej, ja tutaj killen zielonen.
Watch
Y...
I like your cut, G.
Y...
this. <laughs> Dostał śnieżkę na czołem.
No, no, papa. O.
Nicen.
Ja.
Sehr gut.
Ja, gut, ja. Äh, ich muss kaufen Kilo. Äh, Kilo?
Kilofen.
Kilofen? Kilofen? Okej. Okay. Wie viel kostet äh, Kilo?
Aj, aj. Oh, papa.
Ajajaj. Tak to wieczorem.
I killen two people and... Nie!
Professional player.
Aj!
Ajajaj, ajajaj.
Oh, he jumping down and... Oh.
O!
<laughs>
He, he was down.
Oh, no, nine, nine.
O, oh, wow, uh, o, papa.
Come on, come on, come on.
Ja, ja, ich komme. Ich muss kaufen Golden Apple. Äh, wo ist... Äh, nein.
Take it. I drop in.
Dankeschön, Dankeschön. Come on, come on. I kill your family.
Oh, one there.
Ah, papa!
Oh. Oh, nine. You give me info.
Kurwa. Äh, behind you.
I know.
You jump down. You are down too. Oh.
Essen.
Essen? Ja.
Essen.
Ah, piosenka.
Oh. Nade mną.
Ja.
Oh, nein!
Ja? U, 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 Essen.
Essen. Essen. <laughs> Tata dzwoni. Wujek z Niemiec dzwoni. <laughs>
E, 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 ma y, żelazny miecz.
I, I know en.
Mieczem.
Oh.
Uuu, uuu.
Essen.
Essen.
Wey! Cofen mi!
Śledź. Uuu, u, u.
Oh no!
Uuu, uuu. On biegnen, biegnen.
I killen! Essen!
U, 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 u.
Wir haben
Wie, wie, wo, won?
twenty-four killen.
Ja, wir gewonnen. Ah, ja, da.
Essen! Dziękuję za oglądanie. Był ze mną meinen Kollegen, siemanen.
Spastik. Gute Nacht, kleine Kinder. Äh, und äh,
Ich liebe meine äh, kleine Freunde äh, Assassinek. So, äh, äh, genau, wir äh, kommen nach äh, ein Haus und äh, gemacht äh,
Dobra, nara.
Schwule.